Witajcie ponownie. Dzisiaj film z kolejnym grzybkiem. Z racji tego, że tego grzybka jest sporo w tym momencie, to chciałem go Wam pokazać. Lasy to takie mniej więcej, jak za mną widzicie, ale nie tylko liściaste, w mieszanych, w iglastych. Możecie tego grzybka spotkać. Jest to gąsówka rudawa. W atlasie Ewalda, bo co chwilę pytacie o ten atlas jaki, no to w atlasie Ewalda macie ją opisaną jako gąsówkę podwiniętą. Jej status jest nadal taki sam, czyli jako niejadalna. Nie zaleca się jej zbierania, gdyż gdzieś tam były stwierdzone zatrucia, ale jakieś delikatne tą gąsówką. Jest to grzyb, który bardzo często i gęsto rośnie w dużych ilościach, w czarcich kręgach, od kilku do kilkudziesięciu owocników. Ma kształt bardziej lejkowaty, z podwiniętym właśnie brzegiem, więc przypuszczam, że ta nazwa się wzięła z tego podwiniętego brzegu, bo same lejkówki raczej są wypłaszczone na krawędziach. Owocniki, jak widzicie, mają właśnie takie zagłębienie na środku centralnie kapelusza. Kolor taki rudawy, gładki, bardziej przypominający skórę, czyli opisywany jako cielisty. Zwróćcie też uwagę, ma bardzo gęste blaszki, zbiegające się na trzon, ale są bardzo, ale to bardzo gęste. I te blaszki są koloru takiego właśnie cielistego do nawet takiego ciemniej brązowego. Na różnych owocnikach może to różnie wyglądać. Chciałem Wam pokazać kilka owocników w przekroju, z tego względu, żebyście zobaczyli, jak wygląda trzon w środku. Może się zdarzyć tak jak w tym przypadku, że macie pusty trzon, ale też będziecie mieć pełny trzon, jak tutaj na tym drugim grzybku wyraźnie to widać. I kolejna sprawa, którą pewnie już zwróciliście uwagę, to widać na przekroju, że blaszki na styku z częścią kapelusza odgraniczają się taką linią. Jest to dosyć mocno i bardzo wyraźne. Grzybek rozkłada ściółkę drzew iglastych i liściastych, więc dlatego może go być bardzo dużo. Pewnie część z Was już spotkała tego grzybka, ale przypuszczam, że większość z Was go na pewno spotka, bo jest grzybem bardzo częstym w naszych lasach i licznie spotykanym właśnie w dużych grupach. Ja będę kończył. Jeśli ktoś z Was chce dostawać powiadomienia, że coś kolejnego wstawiłem, naciśnijcie subskrypcję oraz dzwoneczek i wtedy przyjdą do Was powiadomienia, że nagrałem jakiś kolejny film, który udostępniłem. Do usłyszenia. Cześć. Pa.